Osiem osób zginęło, dwanaście zostało rannych. Kronikę zaczynamy od czarnej serii na małopolskich drogach. W ciągu czterech dni trzy śmiertelne wypadki. Policja zaostrza kontrolę kierowców. Wojciech Chyla.
Targowisko koło Niepołomic. Tu dziś rano zginęło dwóch mężczyzn i kobieta. Jedna osoba została ranna.
Była w ciężkim stanie. Zresztą widok samochodu, w jakim jest stanie, wskazuje, że to musiał być ciężki stan.
Ulica Igołomska w Krakowie. Zaledwie półtorej doby wcześniej. Trzech młodych mężczyzn ginie, kiedy ich samochód uderza w tira. Targowisko już wtedy pogrążone jest w żałobie. W sobotę rano w busie, który uderzył w sygnalizator świetlny, zginęły dwie osoby, a jedenaście zostało rannych.
Okolice rzeki Raby, która tutaj przepływa, na pewno powoduje to, że powstaje szron na jezdni. Być może, że to było również przyczyną wypadku, niemniej jednak to dopiero określi badanie przez biegłego.
Czarna seria wypadków zaczęła się tuż po załamaniu pogody. Policja zapowiada, że będzie teraz częściej kontrolować kierowców.
Będziemy zwracać uwagę na to, czy wszyscy w pojeździe mają zapięte pasy bezpieczeństwa, bo to jest element decydujący o liczbie ofiar.
Bo choć wypadków w Małopolsce jest mniej niż przed rokiem, ginie w nich więcej osób. Kierowcy jeżdżą agresywniej, mówi były rajdowiec Ryszard Nowicki.
Jadę w takim ruchu ciągłym i widzę, że tam da, w dalszym, dalszym ciągu mojej trasy są światła, które się zmieniają. Ja już wcześniej przygotowuję się do tego, czyli zdejmuję nogę z gazu.
Większość kierujących zamiast tego gwałtownie hamuje. Pędzących nie powstrzymują czarne punkty. Kiedyś taki stał w targowisku, ale kierowcy przestali na niego zwracać uwagę.
Widzę dużą przyszłość w znakach o tak zwanej zmiennej treści, takiej, gdzie wyświetla się wtedy te informacje dla kierowców, kiedy one są rzeczywiście potrzebne.
Takich znaków jest coraz więcej. Przybywa też fotoradarów. One działają na tych, dla których życie nie jest bezcenne. Trzy śmiertelne wypadki prawie jeden po drugim. Kierowcy noga z gazu. Inaczej ta czarna seria może się nie skończyć. Wojciech Chyla, Kronika.